Siemka, z tej strony daww jeden dwa cztery, przed wami kolejny odcinek. Siemanko, z tej strony daww jeden dwa cztery, przed wami kolejny odcinek z serii Darksiders. Hmm, jeśli mnie pamięć nie myli, to chyba powinienem przejść tutaj. <clears throat> Tak, bo dostałem checkpoint. Okej, tego nie mogę zabrać, ale chyba tak. Przecież tu byłem. Yy... Żebym się lekko zagubił. A, tam po prostu nie doszedłem. Okej, czyli po prostu zrobił się autosave w takim debilnym miejscu. Ale no w porządku. <laughs> Pan ładny, powalczymy. Are you ready? <laughs> Jeszcze ktoś? Kurwa, nie ma odważnych teraz? Chodź, chodź. Bieraj to. Dawaj, dawaj. Jędrek, dawaj. <laughs> Mm. Okej, tak więc ruszamy dalej. Na pochybel. Szerzyć prawdę. Jeb z buta. O tak.
Over here!
Over here. Wiem, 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 to wiem. Mój jakże poryty pomocniku.
Łapaj miecz. Tam, da, dam. Du, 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 dum. Zawsze ta muza jest najlepsza. A ci dalej się trzepią. O. Widzę, że teraz przyszedłeś z malutką obstawą. No po co ty tu przyszedłeś? Ja tutaj przyszedłem dla kurwa władzy i pieniędzy. A konkurs na Miss Mokrego Podkoszulka się skończył, więc ja nie wiem, co ty tutaj robisz. Jeb. Oh. Yeah, you are weak now. O, ile można cię trzepać? Okej. Za długo sobie nie powalczę. Wiem, że tam trzeba włożyć, ale poczekajcie. To będzie coś innego. Tak, odłamek. Zbierz cztery odłamki, aby stworzyć z nich kamień życia, który podniesie maksymalny poziom zdrowia. Czyli jeśli zbiorę jeszcze cztery takie części, to będę miał maksymalny poziom. Będę miał więcej życia niż dotychczas. Hm. Tam coś jeszcze jest, ale... A, tam się nie dostanę. Przynajmniej ja nie potrafię na chwilę obecną. Proszę, łapaj miecz, bo to chyba twoje. Bo tą sekwencję mogliby sobie podarować. Hmm.
Aha. Okej, rozumiem. Rozumiem aluzję. Ten talizman należy do najcenniejszych artefaktów powstałych po Legionie. Dowódcy piekielnych hord otrzymali jeden, jedynie sześć takich przedmiotów. Zanieś się Wolgirmowi, otrzymasz nagrodę. W porządku. Doleciałbym tam, wiecie? Chyba to uczynię. Chyba że mu się w połowie... Wykrakałem. Nie, dobra. To jest głupi pomysł. Miałbym jeszcze jeden, ale to też nie wypali. Dobra, na razie wlećmy tu. Mała sekwencja. Hmm, dobra, wiem, o co chodzi. Ale on ma tempo, o kurczę. W takim tempie to może jednak trochę potrwać. Hmm. Kurw. Aha, nie wiem, po co ja to robiłem, skoro miałem tu przyjść, ale okej. W porządku.
Tak, teraz wiem, że tu powinienem zejść, ale mam pewien pomysł. O nie, dobra, niekoniecznie on się musi udać. Nie ten klawisz, ale co tam? A ten co? Ej, wracaj! No, co za cwaniaczek, poczekał na kolegów, dopiero przyszedł. No, fajny jesteś. Widzę, że rozgrywka fair play, no to jedziemy. Oj, co? Zostałeś sam, jeb. Co to jest? A, już wiem, co to jest. <laughs> Gwiazda. Fajnie się kroi.
Można się zajebiście bawić. <laughs> Efekt combo. <sighs> Zajebiście. Co? Dobra. Wiem, że tym się celuje. Wypatruj X ikon obserwatora. Dzięki. Pojawienie się ikony może zacząć dysponuje użytecznymi informacjami. Spoko.
What is this place? I have to admit, for a bunch of weaklings, those humans were full of surprises. Who knows what secrets they buried down here?
Co to, to, co, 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 co to tutaj robi? A, okej. Oni myślą, że ja głupy jestem. I że ja tego nie widzę. No, teraz ładnie działa.
Pym. Drzwi się ładnie podniosły z obydwu stron. No i o to nam chodziło, tam chyba nie dojdziemy teraz. Ale to nie szkodzi, tu i tak będziemy musieli wrócić z tego, co widzę. Tak, wiem. Można łączyć w komba, jak widzieliście, podpalać gwiazdę i podpalać nimi, nią bomby. Tak więc to też jest dosyć fajny efekt. Co niemniej działa to też na zwykłych przeciwników. Równie dobrze jak teraz na bomby. Tu potrzebuję trzech mieczy. Eee, dzięki. Chodźcie tutaj. Posłużycie mi jako <clears throat> kolejne płytki. Kolejne platformy. Po co ja tak wysoko idę? Uuu, tam coś jest. Mm. To jest po prostu jakaś chora zagadka.
Zróbmy to tak, jak było. Czyli włączmy to tak. Włączmy to tak. Bomby. <laughs> Pierwszy miecz jest mój. Yy. A, okej. <laughs> Okay. P, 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 P. Da się zrobić coś takiego? Nie da się. Czyli tak naprawdę wóz albo przewóz. No okej. Hop. <laughs> Trochę zagadek jest, ale są do rozwiązania. Spokojnie, nie jest tak źle. Mogłoby być gorzej. Pierwszy miecz wędruje w twoje łapki. Spróbujmy pójść jeszcze po jeden, a jeśli nie wyjdzie, to skończymy.
Nie, okej, dobra. Widzę, że ta gadka, że ta zagadka jest nieźle pokręcona, tak więc tą zagadkę skończymy w kolejnym odcinku. Tak więc trzymajcie się ciepło, myślę, że wam się podobało, bo tego będzie naprawdę więcej. Przekręcę tylko to, zobaczę, co to robi. A okej, rusza trybami, ale nie mogę ruszyć trybami, bo muszę rozwalić tamten czerwony kryształ. No tak więc trzymajcie się ciepło, cześć.